Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't
Siemanko, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się dość takim łatwym i szybkim tematem. Jakiś czas temu walnęło mi mocowanie tylnego amortyzatora. To się posypało. Wymieniłem to sobie na szybko, już nie nagrywałem filmiku. Jak widzicie, tutaj to już wszystko było no, uszkodzone, połamane. To jest taki odlew aluminiowy i to po prostu mi trzasnęło. Nawalało podczas jazdy jak kowal młotem, także na szybko sobie to, to wymieniłem. Od razu zamówiłem z nowymi amortyzatorami, osłonami i odbojami. Jak widzicie, to już wszystko jest też sparciałe. Z tamtej strony wyglądało to bardzo podobnie. Amortyzator jeszcze tam jako tako trzyma, no szału nie ma, ale no auto już ma prawie trzysta tysięcy no na blacie, więc to jest taki najbardziej optymistyczny wynik. Może mieć oczywiście więcej, jak sami wiecie dlaczego. No ale jeździ, trzyma się, nie narzekam. Ja tym autkiem zrobiłem około już stu tysięcy kilometrów. Jest to Volvo V pięćdziesiąt, dwulitrowy diesel, sto trzydzieści sześć koni. Tfu, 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 jak na razie. No i co, tamtą stronę wymieniłem sobie na szybko, pokażę Wam, jak to zrobić. Tą drugą stronę wymienię sobie teraz na spokojnie, sobie to wszystko nagramy. Jak widzicie, nowy amortyzator, Kayaby, wszystko poszedłem w Kayabę. Tutaj mamy to, to domocowanie, tak, amortyzatora, nowa osłona i nowy odbój, wszystko tutaj pozamawiałem sobie w komplecie. No i co, bierzemy się za wymianę. Takie samo mocowanie jest w Wolwiaczach, między innymi V pięćdziesiąt, jak, jak moim też w innych modelach, również w Fordach, w Focusach jest, też tak to wygląda i w Mazdach bodajże trójeczkach, może jeszcze tam jakieś inne modele, jak coś znajdę, to w opis powrzucam. Także nie tylko do Volvo, ale również do Forda i do Mazdy takie rozwiązania są stosowane. I co? Bierzemy się za robotę i za wymianę. Już Wam pokazuję, co tu trzeba podkręcać i jak to wygląda. U góry no to mamy takie mocowanie amortyzatora. Jak widzicie, mamy tutaj dwa otwory, jeden i drugi. To są śruby na klucz dziesiątkę. Już Wam pokazuję u góry, jak to wygląda, jak macie amortyzator.
Tak, widzicie, tu mamy jedną śrubę, tutaj mamy drugą. Na klucz dziesiąteczkę będziemy to odkręcać. Oprócz tego, idąc sobie w dół amortyzatorem, jeszcze mamy jedną śrubę tutaj od tej strony. To jest ta śruba na klucz piętnaście, także odkręcamy te dwie u góry dziesiąteczki i tą jedną piętnastkę, która znajduje się tutaj z tej strony.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell
Jak widzicie, mamy już wymontowany amortyzator, nic skomplikowanego tutaj nie ma. Z tą śrubą miałem trochę problemu, musiałem sobie użyć jakiegoś tam penetratora, taki miałem pod ręką, taki użyłem. Jak widać, tutaj był używany klej w tej śrubie, która tutaj od dołu była mocowana do amortyzatora, jak i tutaj klej był używany w tych dwóch śrubach, które mocują ten element. Także oczyścimy sobie to z kleju, z tego starego, i użyjemy nowy i też wkręcimy to przy użyciu kleju. Patrzyłem sobie tak w międzyczasie, gdzie to robili, także nawet nie w Chinach, tylko tutaj u naszych sąsiadów w Czechach. Amortyzator zrobiony, oby służył jak najdłużej i jak najlepiej. No i co, analogicznie bierzemy się za montaż. Tak jak mówiłem, poczyszczam to sobie, przyniosę klej i no i ładujemy do środka na samochód. Oczywiście zanim sobie zamontujemy ten nowy amortyzator na auto, musimy sobie poskładać to z tych części, które mieliśmy. Będą mnie zagłuszać, czy nie? Zobaczymy, może będziemy słyszeć. Amortyzator, osłona tu z odbojem i mocowanie amortyzatora. W zestawie nowa śruba. Tutaj to wygląda w ten sposób, że to trzeba sobie po prostu czymś to złapać, bo jak będziemy kręcić tą nakrętką, no to będzie nam tutaj ten trzpień cały chodził. Także ja sobie robię to w ten sposób, że tutaj sobie łapę taką żabką, żeby to sklinować. Klucz trzynaście i, i wkręcam. Ja amortyzator mam już złożony. Tutaj tą nakrętkę sobie nakręciłem. Zastanawiałem się, czy tutaj w to miejsce nie dawać jeszcze jakiejś podkładki. To jest trochę za dużo, bo ją przymierzałem trochę mniejszą, ale tu w tym miejscu pod tą nakrętką jest już wbudowana taka zalana podkładka, bo sprawdzałem, także myślę, że nie ma sensu. Przykręciłem tą samą, wszystko tutaj ładnie trzyma. Jak sobie składacie ten amortyzator, to tutaj to mocowanie, to, że tak powiem, jest na wcisk. Jak sobie złożycie, to będzie w ten sposób, żeby wam to nie dyndało, żeby tutaj nie wchodził wam żaden pył. Także bierzecie to sobie i po prostu wciskacie to sobie ręką i już macie wszystko złożone.
Jak widzicie, podczas pracy wszystko jest zasłonięte przed tym pyłem, kurzem, żeby to nam jak najdłużej posłużyło. No dobra, jak widzicie, wyczyściłem sobie z tego starego kleju, psiknąłem też to sobie takim odrdzewiaczem, żeby trochę tam wyżarło tej rdzy. Bierzemy sobie klej do gwintów i analogicznie do demontażu montujemy sobie amortyzator z nowym mocowaniem, z odbojem i osłoną na samochód. Przed montażem sprawdźcie też sobie stan tutaj tego nadwozia, czy to nie jest za bardzo przerdzewiałe, czy to nie ma dziur. Jak widzicie, u mnie jest ok, jakieś tam małe ogniska rdzy są, ale tragedii nie ma, nie zagraża to w żaden sposób bezpieczeństwu. Może być tak, że tu będzie tak przeżarte, że wjedziecie w większą dziurę i po prostu ten amortyzator wpadnie Wam do środka, w tym przypadku do bagażnika. Także sprawdźcie to sobie, zawsze to można sobie trochę oczyścić jakimś antykorozyjnym preparatem, też przesmarować. No i serwis przeprowadzony. Jak widzicie, mamy to zamontowane. Wszystko nam się tu ładnie, ładnie trzyma. No i tutaj od tej strony również wszystko jest. Także jeśli się podobało, jeśli komuś pomogłem, to łapka w górę, byłoby fajnie, dajcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie kanał. Ja zakładam koło i kończę na dzisiaj robotę, a wy się trzymajcie. Siemanko, cześć!